dziesięć. Pochłonięcie studni przez lej krasowy, Indie. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w internecie pojawiło się nagranie przedstawiające formowanie się leja krasowego. Zjawisko zaczęło się kształtować pod zwykłą studnią i nie było w tym by nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że w pewnym momencie studnia po prostu zapadła się pod ziemię i zniknęła w odmętach brudnej deszczowej wody. Sam lej krasowy to zwykle naturalna forma ukształtowania powierzchni ziemi. Okrągłe lub eliptyczne zagłębienie terenu o głębokości zazwyczaj mniejszej niż średnica, często z podziemnym odwodnieniem. Jego średnica może się wahać od kilkudziesięciu centymetrów do kilkuset metrów. Leje krasowe mogą się formować stopniowo bądź pojawiać się nagle, występują na całym świecie. dziewięć. Rekordowa burza lodowa we Władywostoku. Marznący deszcz i północne wiatry w dniach osiemnastego dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego zamieniły miasto portowe Władywostok, rosyjską stolicę kraju nadmorskiego, znaczną część Przymorza, w lodową krainę, powodując przerwy w dostawie prądu, załamania ruchu i awarie kluczowych systemów infrastruktury, donosi The Siberian Times. W wyniku apokalipsy pogodowej w regionie sto dwadzieścia tysięcy osób zostało bez prądu, wielu bez ogrzewania i z wodą o temperaturze jednego stopnia. Władze lokalne zostały zmuszone do zamykania szkół i przedszkoli, wiele lotów zostało opóźnionych, a drogi i niektóre mosty zostały zamknięte. We Władywostoku ogromna betonowa płyta oderwała się od domu i runęła na samochód zaparkowany na podwórku. Kierowca jednak cudem jej uniknął. osiem. Wodospad Kappa podczas powodzi, Indie. Wodospad Karpa, czyli Karpa Falls, to wodospad położony nad płynącą na zachód rzeką Kalakudy. Wodospad ten leży pomiędzy bardziej znanymi wodospadami Atriapili i Wazakan. Jest to popularny przystanek dla turystów odwiedzających pobliskie wodospady. Znajduje się on w okolicach drogi, w porach monsunowych wody jest w nim tak dużo, że chlapie ona prosto na drogę, natomiast w porach suchych wody w nim praktycznie nie ma. Jednak mimo tego, że zdarza się, że woda z wodospadu zalewa drogę, to w dwa tysiące piętnastym roku doszło do sytuacji, która zdziwiła wszystkich obserwujących. Nagle ilość spływającej wody okazała się tak duża, że wprawiła w przerażenie wszystkich obecnych na miejscu. Film ze zdarzeniem ukazał się w sieci i w ciągu kilku dni stał się viralem. siedem. Powódź błyskawiczna w kanionie Little Wild Horse. Powódź błyskawiczna to rodzaj powodzi związanej z szybkim zalaniem nisko położonych obszarów, rzek i strumieni przez zwiększone opady deszczu spowodowane zazwyczaj przez burzę lub przez kilka burz. W Stanach Zjednoczonych bardzo popularnym miejscem turystycznym jest szlak przez kanion Little Wild Horse. Miejsce jest niesamowicie urokliwe, jednak bywa równie niebezpieczne. Wąwóz jest na początku dość szeroki i wygodny. Piaskowiec jest tu dwukolorowy, brązowy i pomarańczowy, a ściany fantazyjnie rzeźbione. Potem kanion zwęża się, szlak przeciska się między klifami, a w niektórych miejscach możemy zobaczyć zalegającą wodę, która bywa zwiastunem zagrożenia.
Cała wycieczka przez kanion trwa około cztery do pięciu godzin, dlatego podczas wystąpienia ulewnego deszczu niełatwo wydostać się z wąskich ścian wąwozu. W internecie możemy znaleźć nagrania turystów, którzy zaskoczeni przez ulewne deszcze w pośpiechu uciekają ku wyjściu z pułapki. sześć. Niezwykle głośna erupcja wulkanu Hunga Tonga Hunga Ta'apai. To właśnie ten wulkan mieszczący się w odległej Polinezji między Nową Zelandią a Hawajami zyskał ostatnio na popularności za sprawą potężnej erupcji z czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Duża w tym zasługa efektownych satelitarnych zdjęć. A nie byłoby tych zdjęć, gdyby nie siła eksplozji mierzona za pomocą indeksu eksplozywności wulkanicznej. Jest to skala otwarta posiadająca dziewięć stopni od zera do ośmiu. W uproszczeniu każdy punkt to dziesięciokrotny wzrost eksplozywności wybuchu, czyli ilość wyrzuconego materiału piroklastycznego, lawy, popiołów przy uwzględnieniu obszaru zarówno w pionie, jak i w poziomie, na jaki dotarł on na skutek erupcji. Eksplozję Hunga Tonga Hunga Ha'apai uznano za największą właśnie od trzydziestu lat. Miała co najmniej siłę pięć, choć niewykluczone, że z czasem będzie się dało ustalić, czy może nie była o jeden stopień większa. By sobie uzmysłowić niszczycielską moc wulkanów, wystarczy wspomnieć, że w tysiąc osiemset szesnastym roku w Europie, w tym w Polsce, był tak zwany rok bez lata, czyli rok strasznych nieurodzajów w rolnictwie. Był to skutek dotarcia popiołów wulkanicznych z wulkanu Tambora. A oprócz tego my w Europie szczególnie pamiętamy erupcję włoskiego Wezuwiusza z siedemdziesiątego dziewiątego roku naszej ery. Wtedy zniszczenia wyrządzone przez wybuch były wręcz przerażające. pięć. Statki kontra sztorm. Sztorm jest to zjawisko meteorologiczne występujące nad obszarami mórz i oceanów w postaci silnego, porywistego, długotrwałego wiatru o sile nie mniejszej niż osiem w skali Beauforta. Pogodzie sztormowej zwykle towarzyszy odpowiednio silne falowanie powierzchni wody. Często występują również rzęsiste deszcze, znacznie ograniczające widoczność. Natomiast sztormowanie to ogół zasad postępowania i czynności podejmowanych przez załogę statku podczas sztormu w celu zapewnienia bezpiecznej żeglugi. Do sztormowania zaliczyć możemy także szereg czynności, które należy wykonać przed nadejściem sztormu. Zasady bezpieczeństwa żeglugi podczas sztormu na statkach z napędem mechanicznym polegają na utrzymaniu możliwie wolnego biegu statku i ustawieniu go dziobem lub rufą do fali. Na statkach z napędem żaglowym należy zredukować ożaglowanie oraz utrzymywać jednostkę dziobem lub rufą pod falę. W internecie możemy znaleźć wiele filmów nagranych z wnętrza oraz z zewnątrz statków i trzeba przyznać, że sztorm jest właśnie jedną z tych rzeczy, której nikt nie chciałby przeżyć. Niektóre nagrania robią naprawdę niesamowite wrażenie.
cztery. Skutki trzęsienia ziemi w Nowej Zelandii. Nowa Zelandia leży w obrębie Pacyficznego Pierścienia Ognia, czyli w strefie częstych trzęsień ziemi oraz wybuchów wulkanów. Kaikoura to miasto znajdujące się na wschodnim wybrzeżu South Island, wyspy wchodzącej w skład Nowej Zelandii. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku przeszło przez nią trzęsienie ziemi o magnitudzie siedem przecinek osiem stopnia w skali Richtera. Jego skutkiem były liczne oberwania na uskokach oraz całkowite zniszczenie fragmentów dróg i torów kolejowych wokół miasta. Służby ratunkowe i sami mieszkańcy mieli do miasta przez kilka tygodni odcięty dostęp. Do miasta można było się dostać tylko i wyłącznie drogą powietrzną i morską. Przez prawie dwie minuty trzęsienie ziemi w Kaikoura przedzierało się przez linię uskoków, burząc domy, rozrywając drogi i tory kolejowe oraz powodując ogromne osuwiska w całym regionie i silne wstrząsy wtórne huczały przez całą noc, tworząc niepokojące poczucie bezsilności i bezbronności. To była wstrząsająca noc, która na zawsze zostanie zapamiętana przez tych, którzy byli jej świadkami. Sprawy jeszcze pogorszyły się z powodu niesamowitych burz, które nawiedziły region w dniach tuż po trzęsieniu ziemi. Po katastrofie odsłonięto pomnik upamiętniający to wydarzenie. Stoi on przy torach kolejowych nieopodal stacji, które tej feralnej nocy zostały prawie doszczętnie zniszczone. Ciekawostką jest fakt, że na miejsce praktycznie natychmiast oddelegowane zostały polskie służby. W ramach pomocy inżynierowie z firmy W S P współpracowali z wieloma instytucjami, nowozelandzką obroną cywilną, radami miejskimi i licznymi podwykonawcami. trzy. Osunięcie trzystumetrowego odcinka autostrady w Meksyku. Część malowniczej autostrady płatnej, którą turyści podróżują między meksykańskimi miastami Ensenada i Tijuana, zawaliła się pod koniec grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Jedna z dziur utworzonych przez osuwisko miała ponad dwanaście metrów głębokości i rozciągała się na sześćdziesiąt metrów długości. Według United States Geological Survey trzęsienie ziemi o sile cztery przecinek sześć stopnia, które miało miejsce około osiemdziesiąt kilometrów na południowy wschód od Ensenady wcześniej dziewiętnastego grudnia, mogło się przyczynić do osuwiska, ale wydarzenia mogą być również ze sobą zupełnie niepowiązane. Na swojej stronie internetowej służby ochrony zamieściły informację, że droga nie znajduje się w obszarze, w którym znajduje się linia uskoku. Nie jest jasne, co spowodowało osuwisko. Jasne natomiast jest to, że cały incydent nastąpił nagle, gdy po drodze poruszały się samochody. Na szczęście nikomu nic się nie stało i oprócz samej drogi uszkodzeniu uległo tylko kilka pojazdów. dwa. Rzeka Gradu, Irak.
Region Iraku wyróżnia się suchym klimatem, gdzie występuje duża ilość piaszczystej gleby. Tam, gdzie miało miejsce to zjawisko, znajduje się pustynia Rub al-Khali, słynąca z tego, że jest największym obszarem piasku na całej planecie. Miało tam miejsce zjawisko, którego nagranie stało się viralem na całym świecie. Było to, jakby się wydawało, zjawisko rzeki piasku. Pojawiło się wiele teorii na temat tego zjawiska i jego możliwego pochodzenia. Do całej sytuacji doszło w Iraku i dzięki wideo, które stało się popularne na całym świecie, wiele osób mówiło, że to część pewnego rodzaju apokalipsy, ponieważ jest to coś naprawdę rzadkiego i niezwykłego. Na pytanie, czy to zjawisko może być prawdziwe, czy nie, trzeba jednoznacznie odpowiedzieć, że nie. To, co naprawdę płynie jak rzeka, to nie piasek, ale kule gradu, tak zwane gradziny. Na nagraniu widać, jak jeden ze świadków tego fenomenu wyciąga rękę w nurt i wyciąga z niego coś, co wydaje się być garścią gradu. Region, w którym znaleziono tą piaszczystą rzekę, charakteryzuje się suchym klimatem. Uderzył jednak w ten region straszliwy deszcz i ulewna burza, która spowodowała, że spadł grad wielkości piłek golfowych. Pod koniec dwa tysiące piętnastego roku w całym kraju wystąpiły ulewne deszcze i bardzo silne gradobicia. A najnormalniejszą rzeczą jest to, że nawet o tej porze roku upały są bardzo intensywne. Dlatego właśnie gradziny zaczęły się topić i spływać z wyższych partii terenu. Ponieważ te gradowe kamienie płynęły przez piaszczyste tereny, miały kolor piasku i właśnie dlatego też narobiły w mediach społecznościowych tyle zamieszania. jeden. Tsunami, Grenlandia. Szokujące wideo, które pojawiło się w internecie w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, ukazuje wystąpienie jednego z najwyższych tsunami zarejestrowanych w historii, które uderza i niszczy wioskę na Grenlandii. Wieczorem siedemnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku około dwudziestej pierwszej czterdzieści czasu lokalnego na południowym zboczu półwyspu Umiamaku Nunat doszło do gigantycznego osuwiska o wymiarach trzysta metrów na tysiąc sto metrów. Kilkadziesiąt milionów metrów sześciennych osadów skalnych spadło około kilometra od fiordu Kanilek, co wywołało tsunami, które przeniosło się na zachód do kompleksu fiordów Karat. Katastrofalna fala pływowa pokonała trzydzieści dwa kilometry do nieszczęsnej wioski w zaledwie siedem minut, co oznacza, że osiągnęła średnią prędkość dwustu siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Fale doszczętnie zniszczyły jedenaście budynków. Późniejsze badania wykazały, że w przyszłości mogą wydarzyć się kolejne osuwiska i że ten teren nie nadaje się do zamieszkania. Tsunami na Grenlandii można uznać za mega tsunami lub tsunami uderzeniowe ze względu na niesamowitą początkową wysokość fali wynoszącą prawie sto metrów. W przeciwieństwie do zwykłych tsunami, które zwykle osiągają wysokość około pięciu do dziesięciu metrów, mega tsunami to tsunami o początkowej amplitudzie fali mierzonej w kilkudziesięciu, setkach lub nawet tysiącach metrów. Mega tsunami są spowodowane przez gigantyczne osuwiska oraz inne zdarzenia uderzeniowe, na przykład uderzenia meteorytów w ocean, podczas gdy zwykłe tsunami są zwykle powodowane przez podwodne trzęsienia ziemi lub erupcje wulkanów. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, zostawić kciuka do góry oraz odwiedzić nas na Instagramie i Facebooku. A w komentarzu możesz podzielić się sugestiami na kolejne odcinki.